Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Gorzka czekolada zawiera 32% tłuszczu. Oblicz, ile gramów tłuszczu dostarcza się organizmowi po zjedzeniu 1/4 tabliczki czekolady o masie 200 gram. Ok, no to zacznijmy od tego, ile my zjemy tej czekolady. Mamy tabliczkę, która waży 200 gramów. Jemy jej 1/4. To sobie skracamy 1, tutaj tą 25, czyli mamy 50 gramów. Ok, gorzka czekolada zawiera 32% tłuszczu, więc te 50 gramów zawiera 32% tłuszczu. I to liczymy, tak jak było na matematyce z procentami, procent z liczby. Czyli mamy 50 z liczby, z masy i tak dalej. Zamieniamy to słowo na mnożenie, a to na ułamek dziesiętny, czyli po prostu dzielimy przez 100. I teraz sobie to wymnażamy i otrzymujemy 16 gramów. Zatem gorzka czekolada, a to właściwie to 50 gram gorzkiej czekolady zawiera 16 gramów tłuszczu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.